W małych miasteczkach, co pachną ogniskiem, w uliczkach splątanych tych małych miasteczek, jest czas, gdy werandy zakwitają wszystkie i wtedy na skrzydłach chciałbyś tam polecieć, tam polecieć. Jest czas, gdy w wieczorze mniej cieni niż słońca, gdy wieża kościoła chmurami się zdobi, a ty czytasz miasto jak książkę od końca, ku pierwszej stronicy, ku dniu swych urodzin, ku dniu swych urodzin. W kwietniowych miasteczkach zostajesz na zawsze, choć poczta na listy kładzie stemple różnie i tylko tam sprawy na tyle są ważne, by ku nim kierować swe kroki podróżne, by ku nim kierować swe kroki podróżne.